Hejo, z tej strony vorti, a to są ponownie horrorki z itch.io, tak, dawno nie było horrorków z itch.io, tak z ponad chyba pół roku, jak się nie mylę. Chyba tak, bo ostatni to był Cannibal Harvest, taki nagrałem na tym kanale. Ale dobra, no nieważne, wróciły horrorki, tak, z okazji tego, że mamy Spooktober, czyli jakby miesiąc przed Halloween czy coś i tak dalej, dlatego nagrywam filmy na zapas, bo chcę zrobić taki mini maraton, powiedzmy, z niektórych gierek horrorowych z itch.io. Dzisiaj wybrałem gierkę I'm Lost, która polega na tym, że zatrudniałem się w jakiejś tam restauracji w ogóle na nocnych zmianach, bla bla bla, tam wiecie, takie typowe, nie? <laughs> Grafika jest zajebista, jak widzicie nawet, <laughs> ale dobra, no nieważne, po prostu zacznijmy gierkę.
Zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć, że jeśli ten film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.
Okej, mamy ofertę pracy. Night Shift w I'm Lost, tak się restauracja nazywa, jestem zagubiony. Tak, zajebista praca, żadnych bonusów, żadnych dni wolnych, na jakimś totalnym zadupiu, złe menu, ciężka praca, żadnych pytań, 12-godzinna zmiana, wkurwiający klienci, no, przynajmniej są szczerzy. Przynajmniej tyle. O, rozmowa kwalifikacyjna, ja chcę tę pracę. Okej, dobra, zostałem przyjęty do roboty. <laughs> Szybka rozmowa kwalifikacyjna. Na jakimś WhatsAppie czy czymś. Dobrze, że nie na Skype'ie. Chociaż może na Skype'ie to lepiej nie, tak jak to było z pewnym szefem pewnej firmy na G. Okej, przyjechaliśmy autobusem gdzieś. Jestem na jakimś zadupie totalnym. Typowe perelowskie bloki. Uwielbiam to po prostu. Zgaduję, że mam iść tutaj. Wow. Auto mnie prawie potrąciło. Okej, tu mamy jakiegoś chłopa. Missing, zaginionego. Okej, restauracja. I am lost. To jest jakaś pizzeria chyba. Press E to interact. Co? Czekajcie. Nie gadajcie, że drzwi serio taki dźwięk wydają. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Jak to będzie jakiś typowy shitpost, to mam nadzieję, że chociaż przynajmniej nie zawiodę. To jakiś gość jest w ogóle, siema. Czy mogę przynieść hot doga? <laughs> Przepraszam, aktualnie nie pracuję, no tak. Aha, kazał mi spadać, dobra. Okej, to spadam i co? Mam iść tutaj? Do recepcji? Znaczy do recepcji, tfu. Do kasy, nie, nie, nie do recepcji. Kurde. No dobra, no nieważne, po prostu muszę tutaj iść. I'm Tony, I like money. <laughs> Kurwa, zajebiste są te dialogi, wam powiem. Nie no, dialogi mnie nie zawodzą. Nie, dobra, to będzie typowy shitpostowy po prostu horrorek czy coś. Mam dla ciebie zadania. I'll see you tomorrow. Okej, dobra, czyli Widzimy się... <laughs> Widzimy się jutro, okej. Co mam tutaj listę zadań pewnie. Zbierz śmieci, okej, dobra. Elo. Late Night Mop normalnie mi się przypomina, jak rok temu nagrywałem. Słuchajcie, mogę tych śmieci kilka naraz w ogóle pozbierać? Nie, nie mogę niestety, pojedynczo. Pewnie gra byłaby za krótka, gdyby można było wszystkie naraz wyrzucić od razu. W ogóle ta mucha, co się dobija. <laughs> Okej. A ten gościu się na mnie patrzy. Gościu, weź w ogóle buty załóż. Co ty tu? Higienę trzeba utrzymywać. Ciul z tym, że ten lokal nawet nie spełnia jakichkolwiek standardów sanitarnych, ale no dobra. Co to jest? Też kolejna puszka. Dobra, wrzucamy to tutaj wszystko. A, trzeba jeszcze wszystkie śmieci pozbierać. Ta mucha cały czas tu się dobija. W ogóle co tu się działo? Tu w ogóle jakieś rysy są, tu w ogóle ten. Tam w ogóle na ścianie to w ogóle tynk odlatuje czy coś, nie wiem. Czy jest tutaj bieganie? No teoretycznie jest, jak klikam shift, ale... A, nieważne. Tu w ogóle jaka podłoga rozpieprzona. Nie no, zajebisty lokal, nie ma co. Ciekawe czy książ... Wow. Ktoś zatrąbił. O co tu chodzi? Co jest?
Oh no.
To jest ciało mojego szefa? Dobra, muszę je schować i... Północ. Chyba północ, chyba chodzi o północ. Ciekawe, co się stanie o północy, co, duchy przyjdą czy coś? Co, muszę go do śmietnika wyrzucić? Okej, dobra. <laughs> Okej. Nie no, nie mogę z tych drzwi. <laughs> Koniec zdania, wyczyścić podłogę, oki. Dobra, czyścimy. Tu chyba brudna podłoga, tak, tu była brudna podłoga. Nie no, normalnie jak Replace the Lamp, czy też Late Night Mop. Bardziej jak Late Night Mop, bo tam byłem tym woźnym takim nocnym, sprzątającym czy coś. Ten dom. Siema. Stary. Siema. <laughs> On potrafi się do tyłu tak patrzeć? Jaką ty masz szyję, że tak potrafisz? Weź, mordo. Gdzie tu jeszcze jest brudna ta podłoga? Tutaj jest coś brudnego? Nie, no tu jest... Aha, nie taki, dobra. No tutaj chyba... Nie, no tu jest git. O, latarka. Wezmę sobie. Ale dobra, co ja muszę tu zrobić w ogóle? Jeszcze. Przecież tu jest wszystko posprzątane. Co, tu gdzieś nie domyłem? No nie. Clean the floor, no nie, no podłoga jest, no powiedzmy, że czysta, bo nie wygląda, jakby była czysta, ale no... O, mam klucz jakiś, dobra. O, jakaś łapka na muchy? A, pewnie żeby tą muchę. No sio. Dobra, mucha se padła. Chyba że ja muszę tutaj posprzątać. O, latarka działa przynajmniej. <laughs> Rozumiem, że każde drzwi tak działają, okej.
Nie no, tu nic brudnego nie ma. Ej, ale muzyka z tego radia leci zajebista, muszę wam przyznać, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Że to muszę wyczyścić. Aha. Co ty chcesz? <laughs> Okej, 6 dolarów. Okej. Trzeba mu zrobić hot doga. O. Nie mamy mięsa i co? Nie no, nie gadajcie, żeby... O nie, nie. <laughs> O matko, mięso ze szczurów. Nieźle. I co, będziemy z tego parówki robić? Wow, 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 wow. Nie no, nie wierzę, parówki z tego, dobra. Dobra, i co, trzeba zrobić hot doga z tą bagietką. Dobra, jest hot dog, no dobra. Idziemy do chłopa, zjesz sobie bardzo pysznego hot doga. Trzymaj, stary. Bon appetit.
No, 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 jakie dobre.
Chyba posmakował. Dasz mi Mualana czy coś? Naklejkę Mualan? Za takiego dobrego hot doga? Za zajebistą knajpę i w ogóle? Za to, że to jest tak czysto i dbamy o klientów? Collect dishes, dobra, czyli trzeba pozbierać naczynia. Aha, dobra, to też trzeba pojedynczo, okej. No tak, bo gra byłaby zbyt krótka. A gdzie ja mam je tutaj? A, tutaj, dobra. No i dobra, ogarnięte. I co teraz? Taski kolejne jakie... O, chłop mi wykitował. <laughs> Chyba ten hot dog nie był dla ciebie za dobry, stary, co? I co mam z nim zrobić? <laughs> Are you okay? Okej. I nie, no nie gadajcie, mam go do lodówki teraz sadzić. No dobra, idziesz, stary, do lodówki. Będziesz kolejny w kolejce jako... Wow, jako mięso. O, północ wybiła. Co? A, ktoś tam stoi faktycznie. A to nie jest ten gościu, co... I'm lost. To nie jest ten gościu właśnie z tego tutaj? Missing. Ten, o, rysopis by się zgadzał w sobie. Ale dobra, podejdę do niego, ciekawe co on chce. Siema. Nice to meet you, I'm Tony.
Yeah?
Aha, gościu się pytał, jak tam dojść i tak dalej, ale my nie wiemy, bo jesteśmy nowi, tak? Gdzie on w ogóle idzie? Mogę za nim w ogóle iść? Czy coś? Nie, nie mogę, bo to jest niewidzialna ściana, okej. Dobra, to wracamy do restauracji, bo tu kolejne taski chamy czekają. Move boxes to warehouse, dobra, czyli mam zabrać pewnie... Co, te pudełka? Ta, mam je zabrać pewnie tam, do piwnicy. Gdzie mam je położyć? Tutaj? Czy coś? Nie? A, dobra, na półkach, okej. Nie no, w sumie wiecie co, bardzo ciekawa, bardzo śmieszna i fajna gra. Połączenie horroru i nie wiem, jakiegoś shitpostu czy coś, w ogóle, wiecie, taka śmieszna indie horror gierka, nie? Zajebista jest. <laughs> Nie ma co, dobra. Niczym ta mapka z Garry's Moda. Oj, policja przyjechała. Policja przyjechała, o. Ojej. A tutaj ręka ta odstaje. Na bombach do mnie przyjechał, to chyba nie znaczy nic dobrego, prawda? Dobra, siema mordo. <laughs> Dobra. Dobra, hot doga trzeba mu znowu zrobić z tego pysznego mięska. Dobra. O! Dobra. Ale jak to prądu nie ma? Dobra, idziemy naprawić. Cóż, Freddy FNAF. Skończył się prąd czy coś. Wow! Panie policjancie, co się panu stało? Trochę się pan rozerwał. Ale jest tutaj ten gościu i on ma siekierę chyba. Stary, nie wyglądasz, jakbyś był nastawiony do mnie przyjaźnie. On nawet nie ma siekiery, on ma tasak, tylko... Weź mnie zostaw, stary. Mogę tą miotłą mu przywalić? Co jest? You were torn to pieces by the lost? Aha, dobra. Okej, czyli podejście mam drugie do tego. Dobra, siema. Tak, ty zabiłeś policjanta, wiem. Dobra, uciekam przed tobą, zostaw mnie, stary. Dobra, uciekam mu teraz. Może mnie nie dopadnie. Goni mnie, skurwysyn.
Ale jak ja mam mu uciec? Co, do piwnicy mam się schować? Czy coś? Podejście trzecie. Chyba że mam mu uciec tym radiowozem. To by wiele wyjaśniało. Nie, nie mogę radiowozem. On potrafi przechodzić przez obiekty, to jest niesprawiedliwe. Przepraszam bardzo. Dobra, jeszcze raz. Czwarte podejście. Dobra, spróbuję się schować w piwnicy. Może jak piwnicę zamknę, to nic mi nie zrobi. Tak, ja nie zabiłem. Krzesło jakieś mogę wziąć, coś do samobrony? Nie. Dobra, uciekamy. Dobra, schowam się w piwnicy. Dobra, i co, przyjdzie tu? No przyjdzie tu oczywiście, no! Nie, ale ten jumpscare mnie powala, nie? Kurwa, absolute cinema normalnie. Dobra, try again, piąte podejście. Chyba że, nie wiem, mam mu dać tego hot doga, żeby się otruł, tak mi się bynajmniej wydaje. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, podejdę znowu do niego, tylko... A, nie mogę parówki wziąć. A bagietkę mogę wziąć? Też nie mogę. Ej, nie, coś tu było. Aha, druga latarka, okej, zduplikowała się latarka, fajnie. I co, mam mu dać hot doga? Dobra, pomijam ten dialog, bo już go słyszałem. Dobra, i co? Hot doga mam ci zrobić, mordo? Dobra, spróbujmy. Dobra, masz hot doga. O! <laughs>
Yeah.
I co, on umrze od tego hot doga? Tak. <laughs> Dobre, i co, mam teraz go pochować? Aha. You are lost your... Teraz ty jesteś zagubiony. Sekretne zakończenie, aha. I co, ta gra ma kilka zakończeń, czy jak? Ej, to byłoby niezłe, jakby ta gra miała kilka zakończeń, nie? Nie wiem, ale tak szczerze, tak się teraz zastanawiam, jakie niby mogły być jeszcze inne zakończenia, co? No przecież zrobiłem wszystkie taski, zrobiłem to, tamto. Nie wiem, w sumie. Nie wiem, dobra, nevermind. Nie chcę, nie wiem, czy mi się chce to testować tak szczerze teraz. Ale dobra, ludzie, to byłoby chyba na tyle z tego odcinka. Jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Jeśli macie możliwość, możecie też wesprzeć mój kanał wolną złotówką. Link do mojej strony z donatami macie w opisie. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się i na razie, strony był Vorti.